Cześć kochane osoby spod znaku wagi, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na horoskop, horoskop tygodniowy. Znam tutaj karty anielskie, dary od aniołów, które lubicie, które są fajne i myślę, że dają naprawdę niezwykle wiele innych cennych informacji, jeśli chodzi o kwestię wróżenia, przekazywania tutaj tej energii duchowej. Bardzo fajne karty, ciekawe i niezwykle kreatywne, jeśli chodzi o też dodawanie otuchy w kwestiach właśnie takich emocjonalnych, psychologicznych. Wiem, że lubicie w ogóle przesłania, więc tutaj oczywiście, jak zwykle, polecam Wam wpisywanie słowo karta tutaj w komentarzach, byście mogli oczywiście otrzymać taką sentencję, afirmację zupełnie za darmo, przekaz dodatkowy, tak? Bo tutaj macie ten przekaz taki ogólnikowy w kwestii horoskopu, tak? Przyszłego tygodnia właśnie, drogie osoby spod znaku wagi, a tutaj jeśli chodzi o kwestie e, takie osobiste, możecie właśnie otrzymać taką spersonalizowaną sentencję, która może Wam pomóc w jakimś, w jakiejś kwestii, w rozwiązywaniu pewnych dylematów. Tak więc polecam, jest to całkiem za darmo i nadal można otrzymać, jeśli chcecie, jeśli lubicie i cenicie takie, bym powiedziała, duchowe aspekty. Tutaj oczywiście dziękuję za subskrypcję naszego kanału Ezo-porada. Jeśli jeszcze nie macie subskrybowanego tego kanału, no to fajnie by było, byście kliknęli w ten magiczny czerwony dzwoneczek, bowiem on daje możliwość bycia właśnie na bieżąco ze wszystkimi naszymi nagraniami, jeśli lubicie i, i Wam się podobają. Bardzo dziękuję za piękne komentarze, za wsparcie, za serduszka, pozdrowionka. A w międzyczasie już dla Was teraz e, oczywiście wyciągnę drogie e, wagi, karty anielskie. Już patrzymy. Na pracę macie energetyczne uzdrawianie, na aspekt oczywiście e, emocji to muzyka, no i zmiana kariery w kwestii zdrowia, więc bardzo ciekawe. Dlatego, że mamy energetyczne uzdrawianie na pracę, a na kwestie zdrowotne zmiana kariery, a więc to będzie się korelować, będzie mieć pewne znaczenie. Zaczynamy od energetycznego uzdrawiania i jest to ta karta. Twoja naturalna umiejętność energetycznego uzdrawiania jest istotną częścią Twojego celu e, życiowego. Może chodzić o to, że na przykład jak mamy pracę, to energetyczne uzdrawianie mówi o tym, byśmy naprawdę byli takimi przewodnikami w kwestii uzdrawiania jakiejś sytuacji, tak? Słowem, czynem, postawą. A więc bądźmy takimi osobami, które panują nad sytuacją i ją uzdrawiają, tak? Być może coś wymaga od nas właśnie takiej ingerencji, by ona w końcu przeszła na właściwe tory. Jeśli na przykład szukamy pracy, to warto by było w ogóle dobrze się nastroić, to może głupio brzmieć, ale może warto było się dobrze nastroić właśnie w kwestiach energetycznych, by odnaleźć właściwe ścieżki. Czasami jesteśmy tak spięci, zdenerwowani, że tak naprawdę nie do końca podejmujemy właściwe decyzje, bowiem nie, nie kierujemy się czystą intencją i nasza energia wbrew pozorom jest zaburzona. Może być też tak, że interesujemy się w ogóle uzdrawianiem i może zechcemy to zrobi-, robić w ogóle zawodowo, czy mamy pracę, czy też nie. Możemy myśleć o tym w tych kategoriach i chcieć na przykład pójść na kurs reiki, tutaj po prostu przekazywać tą energię, obdarzać ją innych i dzięki temu też właśnie nawet zarabiać. Tak więc to może mieć pewnego rodzaju znaczenie i warto właśnie podejść do tego całkiem poważnie. Natomiast w emocjach mamy piękną kartę, kartę muzyki. Twoja łączność z muzyką uzdrawia Ciebie i inne osoby. No i cóż to znaczy? No prozaiczna karta. Szukasz miłości, wyjdź, tak? Idź na imprezę, pobaw się, idź na uroczystość, idź do operetki, do, na, na właśnie jakąś tutaj, na jakiś koncert, tak? Do filharmonii, tak? No dla każdego coś miłego, tak? Może być to takie miejsce, które po prostu nieść będzie piękną muzykę dla Was osobiście, bo tutaj element muzyki będzie elementem spajającym i przyciągającym wielu ludzi do siebie i tym samym dzięki temu my też możemy skorzystać i poznać kogoś ciekawego. Mamy kogoś również muzyka może tutaj dodawać animuszu. Może zostaniecie w domu i będziecie spędzać miły czas właśnie pośród miłej muzyki. Może zorganizujecie imprezkę, pójdziecie na nią, pójdziecie na koncert, do filharmonii, operetki. No, tak jak mówię, dla każdego coś miłego, ale element muzyki będzie działał kojąco i mm, powinien być tym właśnie spoiwem na przyszłość. Tak więc korzystajcie z tego. A jeśli chodzi o zdrowie, zmiana kariery, to jest ta karta. Wyruszasz na poszukiwanie kariery, która przyniesie Ci radość, dostatek, jakiego pragniesz i na jaki zasługujesz. I mimo że mamy kategorię tutaj zdrowia, to aspekt nam się zawodowy pokazuje. Czasami jest też tak na przykład, że mamy karty typowe, tak jak w tarocie, denarowe takie na pracę, tak? Ale one wychodzą nam w kwestii też właśnie zdrowia. I tutaj na przykład kwestia zawodowa może mieć wpływ na zmianę naszego zdrowia, naszego stylu życia. Karta też mówi o tym, że jeśli coś zmienimy, to możemy cieszyć się dostatkiem, radością i pozytywnymi aspektami. Tak więc zasługujemy na dobro i powinniśmy do niego dążyć. Być może zmiana kariery właśnie zmieni też nasze podejście do pewnych kwestii. Uwolni nas od kłopotów finansowych, zmagań. Może będziemy mniej pracować, a będziemy mogli dzięki temu właśnie cieszyć się z tutaj tego czasu, który przeznaczymy na nasze zdrowie, na ulepszanie go. Tak więc pomyślcie o tym, bo może mieć to bardzo znaczący związek. Myślę, że układ fajny. Dajcie w komentarzach jak zawsze znać, czy Wam się podobał. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i przechodzę dalej. Oczywiście do osób spod znaku Skorpiona. Eee, drogie Skorpiony, cześć, witam serdecznie. Z tej strony Wróżka Polonia. Spójrzmy, jakie karty dla Was wyciągnę właśnie na ten czas. Z nami jak zwykle karty anielskie, dary od aniołów, które to mają niezwykłe przesłania, niezwykłe sugestie i myślę, że Wam również się też podobają. A jeśli w ogóle lubicie karty anielskie, przesłania, afirmacje, to zapraszam Was do komentowania. A mianowicie chodzi o kwestię taką, że jeśli wpiszecie w komentarzu słowo karta, to ja tutaj wy, jakby, em, wyślę Wam przesłanie anielskie, które będzie specjalnie dla Was sprecyzowane i które będzie nieść Wam naprawdę niezwykłe tutaj emocje, wizje, spojrzenie na pewną kwestię. Zawsze polecam, byście w kwestiach takich, zanim właśnie wyślecie to słowo karta, tak napiszecie w komentarzu, to by pomyśleć o czymś ważnym, by zobaczyć, jak te karty anielskie, przesłanie anielskie zadziała w Waszym przypadku. Jest to ciekawe doświadczenie, a na pewno interesujące w świetle duchowym. Tak więc polecam, zapraszam. No i także polecam naszą tutaj e, stronę na YouTubie, czyli na nasz kanał Ezo-porada. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, to fajnie by było, byście kliknęli subskrypcję i będziecie dzięki temu tutaj na bieżąco ze wszystkimi filmikami, nagraniami. A jakie karty dla Was, drogie skorpiony? Na pracę mówca macie, na emocje duchowy nauczyciel i światło i miłość w kwestii mm, oczywiście zdrowia. Piękne karty. Pierwsza karta bardzo intensywna, taka kojarząca mi się z magiem tarotowym, mówca.
Twój, twój cel życiowy uwzględnia Twoją umiejętność przemawiania. A więc e, osobom, które nie lubią mówić, pewnie karta się niestety nie spodoba, bo karta zachęca do mówienia, przekazywania informacji, pokazywania się, negocjowania e, i intensywnie e, wymieniania tutaj informacjami. E, Karta mówcy jest to karta kogoś, kto przekonuje siebie, znaczy przekonuje innych do siebie, tak? Czyli my po prostu energetycznie walczymy słowem, tak? Jesteśmy mówcą, umiemy dobierać te słowa i wiemy, czego chcemy, tak? Być może jakaś rozmowa o pracy w tym czasie będzie wymagała niezwykłej kreatywności, sprytu, elokwencji. Mamy pracę również mówca jako symbol może odegrać istotną rolę, może będziemy przemawiać do kogoś, przekonywać, negocjować i nasz dar tutaj, że tak powiem, przemawiania odegra istotną rolę. Tak więc karta zachęca, zachęca do tutaj wysiłku intelektualnego, sprytu, przebiegłości, elokwencji, która naprawdę otwiera wiele drzwi, jeśli tego chcemy, bowiem teraz właśnie ten czas będzie wymagał od nas takiego wysiłku. Natomiast w kwestii oczywiście tutaj emocjonalnej mamy duchowego nauczyciela. Uzdrawiasz podczas prowadzonych przez siebie zajęć, sesji, seminariów i w jakimś sensie mamy trochę kontynuację tej mowy, przemawiania. Może być tak, że po prostu zachwycimy kogoś jakąś mową, będziemy jak niczym duchowy nauczyciel i dzięki temu przyciągniemy do siebie, że tak powiem, kogoś interesującego. Możemy też w ogóle pójść na jakieś zajęcia i stać się tam duchowym nauczycielem, czy w ogóle jakby symbol duchowego nauczyciela będzie uczestniczył w tym, że poznamy kogoś interesującego. Mamy tutaj kogoś, to także duchowy nauczyciel może wstąpić w nas i może warto być właśnie taką osobą, która w sposób logiczny, sensowny, ale i bardzo duchowy będzie przekazywać pewne informacje i leczyć tą relację, tak? Być może relacja wymaga jakiejś właśnie korekty, a my będziemy właśnie takimi duchowymi nauczycielami. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, światło i miłość, piękna karta, to jest właśnie ta karta. Twoim celem życiowym jest niesienie temu boskie, światu boskiego, leczniczego światła i miłości. Karta mm, otwartości, karta czystego serca, miłości, otwarcia się na innych. I o co chodzi? Często jest tak, że zamykamy się w złych doświadczeniach, mamy czarne myśli, negatywne, a karta mówi: otwórz się, pokaż miłość, pokochaj siebie, pokochaj innych, idź ze światłem, bądź tą pozytywną energią i dzięki temu uleczysz siebie, ale też innych, tak? Jakby światło i miłość ma tą niezwykłą moc, ale my musimy tą moc z siebie wydobyć, tak? Nie możemy się smucić, Warto by było, żeby popracować nad tym. No i byśmy pokochali siebie, bo ta miłość jest miłością nie tylko do siebie, ale właśnie do innych i to jest ta energia, którą powinniśmy w danym momencie epatować. Piękny układ, niezwykły, bardzo duchowy i jakże sugestywny. Dajcie znać, czy Wam się podobał, a myślę, że tak było. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce, z tej strony oczywiście wróżka Apolonia. Za chwilę wyciągnę dla Was trzy karty, które będą stanowić filary trzech kategorii, jakie zawsze dla Was tutaj serdecznie omawiam. To są te karty, dary ognia aniołów. Wiem, że lubicie w ogóle karty anielskie, przesłania, więc tutaj jak zawsze polecam Wam wpisywanie słowa karta, by otrzymać sugestie, afirmację angielską osobistą dla siebie, tak? Więc warto pomyśleć nad jakimś dylematem, jakimś problemem, czy po prostu z ciekawości napisać słowo karta i mieć na względzie to, że przyjdzie coś interesującego, a mianowicie afirmacja, która może być niezłym motywatorem na przyszłość. Tak więc polecam, zapraszam. Jak również polecam subskrypcję naszego kanału, jak zawsze Ezoporadę. A jak będzie wyglądała ta przyszłość tygodniowa, już Wam mówię. Już patrzymy, już tasuję karty, drogie strzelce. Na pracę macie eks- kreatywna ekspresja, na emocje uzdrowiciel i praktyka w sferze zdrowia. A więc układ ciekawy, bardzo em, dynamiczny, bym powiedziała. E, w zdrowiu taki konkretny, przyziemny nieco. Zaczynamy od kreatywnej ekspresji e, na sferę zawodową. Tak? E, Twoja dusza chce się wyrażać w kreatywny sposób i tutaj obojętnie, czy mamy pracę, czy też nie, powinniśmy podejść do wielu rzeczy kreatywnie, nieszablonowo, w sposób taki niezwykły, wykraczać poza pewne granice, konwencje, bowiem może właśnie poprzez kreatywne tutaj spojrzenie, działania otworzymy sobie bramę do lepszego życia zawodowego, czy to w kwestii właśnie szukania pracy, otwierania biznesu, tak czy owak kreatywność jest istotnym elementem. Mamy pracę, tu również może los nas trochę tak jakby zachęcać do tego, byśmy zupełnie inaczej pokazywali siebie w otoczeniu, bo dzięki temu uzyskamy znacznie inne, ale też i lepsze efekty. Być może czujemy, że czas coś zmienić i właśnie karta nas do tego niezwykle zachęca. Też może mówić o aspekcie artystycznym, który może być takim dominującym, że możemy się naprawdę zająć tutaj ekspresywną, taką kreatywną przekaz, takim przekazem na przykład w muzyce, w malarstwie czy pisarstwie. To może być też nasz artystyczny taki poziom wyrażania pewnych emocji. Tak więc bardzo fajna karta. Jeśli chodzi o emocje, mamy kartę uzdrowiciela, ja bym powiedziała kartę lekarza. Posiadasz duchowy dar uzdrawiania i pragnienie, by dzielić się nim z innymi. No i tutaj prozaicznie, jak ktoś zapyta, no gdzie ja spotkam tą miłość? <laughs> No, prozaiczna karta. Jeżeli jest to karta lekarza, to możemy iść do lekarza, może być to jakiś ośrodek medyczny, szpital, no, jakaś instytucja, gdzie po prostu leczy się, tak? I to leczenie jest szeroko pojęte. My też swoimi słowami czy postawą możemy na przykład kogoś uleczyć i też dzięki temu przyciągniemy kogoś naprawdę wartościowego. Także jakby aspekt osób, które są razem, też mogą mieć tutaj, mogą jakby być połączone w aspekcie zdrowia, ale też uzdrawiania. Być może w ogóle sytuacja wymaga od nas jakiejś postawy konkretnej i dzięki niej my staniemy się właśnie takimi wybawcami z jakiejś konkretnej sytuacji. Uleczymy to i nadamy nową energię temu wszystkiemu, tak? Zaczniemy coś na przykład od początku. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy kartę praktyki. No i to jest bardzo prozaiczna karta na zdrowie. Doskonal swoje umiejętności poprzez regularne ćwiczenia, tak? Regularność przyjmowania leków, wykonywanych ćwiczeń, fizjoterapii, rehabilitacji, pracy nad sobą, nad nawet myślami, tak? To wszystko wiąże się z tym, że pewne schematyczne, powtarzalne czynności, zdarzenia przybliżą nas do lepszej, większej perfekcji w kwestii zdrowotnej. Nic nie spadnie od razu z nieba, ale jeśli będziemy regularnie wykonywać pewne zadania, one przyniosą nam efekt. Tak więc warto o tym żonglować, pamiętać i nawet w kwestii zdrowotnej, jak, jakby ta karta, która troszkę jest przyziemna, ona dodaje animuszu i nadziei, bowiem mówi właśnie o schematyczności, schematycznych, schematycznych działaniach, które przynoszą niezwykłe efekty po czasie i warto na nie czekać. Tak więc tego Wam życzę. Układ piękny. Myślę, że i Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach. Ja Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!